Cześć, tu Jerzy. Dziś odcinek o czerwonej porzeczce i będę z niej robił wino wyjątkowo esencjonalne. W poprzednim odcinku pokazywałem wino z czarnej porzeczki i zasadniczo to jest dokładnie to samo. Czyli porzeczka na główną fermentację, porzeczka na wtórną, znaczy już na, na koniec, już po zdjęciu osadów. Różnica jest taka, że mniej cukru, bo dorobię tylko trzy kilo i na cukrze, a nie na miodzie. Oraz baniaczek. Baniaczek będzie dużo, dużo mniejszy, bo będzie dziesiątka. Czyli tak naprawdę będę miał, e, tu jest cztery kilo owoców, trzy kilo cukru i dziesięć litrów wody. To oznacza, że będę miał właściwie połowę baniaku, no tak wyjdzie, to będą same flury porzeczki. Co tu osiągam? O, kolega meszki, koleżanki meszki. Chciałbym osiągnąć wino, które będzie wyjątkowo mocno dawało porzeczką, że to po prostu było czuć, że to jest porzeczka w płynie, no jak to inaczej nazwać. Na początek owoce, trzeba je przebrać, pozbyć się tych zielonych ogonków. Eee, nie wpadnijcie na genialny pomysł, że wrzucicie to do wody i będziecie wybierali ogonki. To był zły pomysł. Lepszym rozwiązaniem jest po prostu opłukać się, wrzucić do jednego naczynia i nad drugim ściągać zielone ogoneczki, wywalać ogonki do tego, tak żeby wam się, żeby było widać, że to postępuje. Mój błąd polegał na tym, że wrzuciłem po prostu cztery kilo do zlewu i wyciągałem ogonki w nieskończoność, cały czas nie widząc, gdzie jest koniec. No i robiłem to dwa dni, bo jakoś tak się nie mogłem przekonać. Przy okazji chciałbym ogłosić zagrożenie meszkowe. Pozostawienie owoców na stole gdziekolwiek na parę godzin oznacza to, że będziecie mieli nalot potworów. Przy okazji to urządzenie jest doskonałym wykrywaczem i zdobywcą, znaczy niszczycielem meszek. Wystarczy wlać wodę, rozpocząć fermentację, a one tu próbują wleść. I blup powoduje, że je topi. Pod koniec fermentacji można mieć tu ładną kolekcję meszek. Trzeba mieć tylko dużą ilość baniaczków w domu, to ładnie ściąga wam zagrożenie do, w domu. Jakkolwiek głupio to brzmi. Teraz tak, co robić z owocami? Owoce porzeczki mają pesteczki takie w sumie niewielkie, ale lepiej ich nie gnieść. Znaczy nie zmiażdżyć ich, czyli odpada mielenie. Ja je albo zblenduję, albo przepuszczę przez maszynkę taką z oczkami jak do ogórków kiszonych. A zresztą zaraz wam pokażę. Dokładnie takie sitko. Dlaczego takie duże? Bo to jest dokładnie na tyle, żeby zdjąć z owocu skórkę, ale nie zgnieść pestki. E, czyli teraz tak, ja się biorę za mielenie. Na się mielenie, tarkowanie. E, najpierw jednak wymie-, wy-, baniaczek wysterylizuję. E, no i to wszystko wrzucę w jedno miejsce. Do zobaczenia za chwilę. No dobra, porzeczki zmieniły konsystencję. W tej chwili mają wersję płynno-glutową. Mm. Nie wiem. To małe opakowanie, które było, jest już zapakowane w miseczki. Powstały aż cztery.
No i to, to, to ląduje w zamrażalniku. To ląduje w bańce. Oczywiście kolega lejek jest tutaj obecny. Do tego cukier. No i ja to wszystko wleję, no. Na to nie trzeba patrzeć. No dobra, po wrzuceniu wszystkiego wygląda to mniej więcej tak. Oczywiście cukier jest niewymieszany. Moszcz zajmuje prawie połowę baniaczka, więc bo jest bardzo, bardzo dużo. Ja w tej chwili to sobie zatkałem i będę rytmicznie wykonywał czynności o takie. A cukier za parę minut rozpuści. Przy okazji do naszego, do mojego baniaczka teleportuję od razu drożdże. Tylko trzeba jeszcze je otworzyć. Skoro już mam bełtać, to przynajmniej będę bełtał od razu z, z drożdżami. Lepiej się wymiesza. Ta mieszanka jest na dwadzieścia do pięćdziesięciu litrów chyba. Gdzie to jest? Tak, dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu, więc wsypuję sobie połowę. Zamykam i przede mną dłuższa operacja wykonywania bełta. No dobra, jednak trochę przedobrzyłem. Wina, które robiłem wcześniej, były zazwyczaj mniej, e, z mniejszą ilością owoców, bo tu właściwie jest moszcz i niewiele wody. Więc <laughs> wsypanie cukru w formie suchej, a nie w formie syropu jednak nie było dobrym pomysłem. Czyli jak będziecie robić, to polecam najpierw cukier rozpuścić, tylko <laughs> uwaga, jeżeli tu moszczu jest tyle, o czytaj połowa, ja dodaję wody, no to trzeba mało cukru, a się mało wody użyć do tego cukru, bo będzie wyglądało to tak. Ale myślę, że jeszcze pomerda sobie z pół godzinki i będzie dobrze. Minęły dwa tygodnie. Chciałem celowo przeciągnąć ten odcinek przez dwa tygodnie, żeby wam pokazać, jak wygląda wino po dwutygodniowym pobycie w bańce. Widać już wyraźne rozwarstwienie, czyli część owoców opadła, część dalej się trzyma i powoli się klaruje ta część środkowa. Jak widać, mimo tego, że wsypałem cukier zamiast go rozpuścić, to i tak ładnie się rozpuścił. Wymagało to trochę bełtania, ale dało się. Teraz tak, widać, że to już skończyła się fermentacja burzliwa. Co tu więcej? Teoretycznie powinienem to już zlewać, czyli pozbyć się osadów i już pracować nad samym tym. Eee, I to właściwie tyle w temacie tej porzeczki czerwonej. Ale przy okazji, moment, tego się pozbędę. To jest prezentowana tydzień wcześniej, wstawiana tydzień wcześniej, czyli trzy tygodnie temu. Yy, miał być wino, okazało się, że będzie miód z czarnej porzeczki. Widać tak, fermentacja stanęła już. <clears throat> Sam miodek się właściwie już całkowicie, o pokażę tak, rozwarstwił, czyli już wszystko, co miało iść na dno, właściwie poszło. Zostało tylko pełne owoce na wierzchu, które mi się w czasie blendowania nie do końca rozbiły. Tak naprawdę tutaj już też należy to już zlać. Poczekać jeszcze jakiś czas, żeby sobie ładnie dokończyło fermentacja cicha, żeby się ładnie dokończyła. I w buteleczki. Tak wyjątkowo te drożdże, których użyłem, czyli e, pokazuję je od kilku odcinków, jak nie kilkunastu, przegenialnie i bardzo szybko przefermentowały mi te zestawy. E, nie mam żadnego układu z producentem tych drożdży, żeby było.
Co tu właściwie mogę powiedzieć? Jak to pozlewam, no to bańki się otworzą znowu i będę mógł robić kolejne winka. No i tyle. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do subskrybowania kanału. I tyle. Cześć, tu Jerzy. <clears throat> Nic tego. Cześć, tu Jerzy. Dziś odcinek o czarnej porzeczce. Czerwonej porzeczce.